W Zabrzu były sprzyjające okoliczności, władza po prostu no, nie realizowała swoich obietnic wyborczych. Władza sama tak naprawdę dała mieszkańcom mnóstwo argumentów, żeby, żeby się z nią pożegnać. No i tak się stało. Dzięki temu Zabrze stało się też inspiracją dla wielu miast, takich jak Wrocław, Rzeszów i wiele innych miejscowości, których przedstawiciele, aktywiści są tutaj dzisiaj z nami. Konferencja pod tytułem Odzyskajmy nasze miasta, która dzisiaj odbywa się w Zabrzu, grupuje przedstawicieli inicjatyw obywatelskich z kilkunastu polskich miast. Między innymi z Wrocławia, z Rzeszowa, ale też bardzo wielu innych miejscowości w całym kraju.
Ze względu na to, że to jest nasza misja, która nas łączy, takie sprzeciwienie się feudalizmowi, który opanował nasze samorządy i który, nie ukrywam, też był dla nas znaczną przeszkodą, ze względu na to, że władze miasta zaangażowały olbrzymie pieniądze, olbrzymie środki, również narzędzia prawne i organy ścigania do tego, żeby stłumić inicjatywę referendalną, ale my się absolutnie nie poddajemy.
Dwa lata temu referendum się nie udało, zebraliśmy połowę wymaganych podpisów. Mimo że prezydent nie uzyskał pięć razy z rzędu wotum zaufania, w tej chwili sytuacja jest jeszcze bardziej kuriozalna. Tarnów zyskał miano polskiego Palermo, dlatego że kilka lat temu inny prezydent został aresztowany, skazany za dwa lata, za, na dwa lata za korupcję. Natomiast teraz prezydent Jakub Kwaśny ma zarzuty prokuratorskie, grozi mu do ośmiu lat więzienia w związku z zarzutami o popełnienie poważnych przestępstw natury finansowej i dlatego uważamy, że nie będziemy, że nie, nie możemy czekać na wyrok, ponieważ proces będzie trwał kilka lat i chcieliśmy zorganizować referendum. W Tarnowie sytuacja jest dość specyficzna, bo drugi z kandydatów z ramienia PiSu też ma zarzuty prokuratorskie i też mu grozi osiem lat więzienia, ale to nie wszystko. Jeden z prezesów w dużej spółki komunalnej też ma zarzuty prokuratorskie i też grozi mu osiem lat więzienia. W związku z tym zyskaliśmy miana pol- polskiego Palermo.